Halo, halo, witamy ponownie w drugim odcinku znów z ojcem. Cześć, or something.
Cześć, witam.
Or something. E, ojciec niedługo wejdzie w formę nagrywania, więc e, zobaczycie naprawdę szok. A w tym momencie musimy wziąć zlecenie. Co tam było w... do zrobienia?
No.
Podwozie czy silnik, który nierówno pracuje?
No zobaczymy, co z tym silnikiem.
Ty lubisz wyzwania, nie?
A co tam?
No to bierzemy zlecenie, wjeżdża. Co tu nam wjechało? Musimy zdobyć dużo punktów doświadczenia, aby robić już lepsze pojazdy. Oj, długo wjeżdżał, chyba z daleka. Zróbmy sobie zero. Cewka zapłonowa. O, kto by pomyślał. Dobra, cewka zapłonowa. Otwórzmy sobie maskę. Eee, jak to jest zbliżenie? Tak. Cewka zapłonowa. Czyli szybka akcja.
No co?
Szybka akcja.
No.
Nie, bo ja tak sobie lubię spojrzeć na te samochody wszystkie. Cewka zapłonowa. Silnik. Szukamy cewki.
Jest.
Jest. sześćdziesiąt dolarów. Boże święty. Ceny tu mają jak z kosmosu. Jedno kosztuje mało, jedno super dużo. Dobra, cewka zapłonowa. <clears throat> Po co oni mi to każą robić?
Nie, żadnego korka, po cóż.
Nie, że, nie, bo myślałem, że wiesz, że tu mi kazali takie brzydkie rzeczy robić. Dobra, cewka.
Wymontowanie cewki to jest
Ja tu myślałem, że jakieś wyzwanie będzie. Koniec?
awaria jak <laughs>
Pozamiotane. Maskę chociaż sobie odłączę i sobie przyłączę jeszcze raz. Bo nie wiem co robić. Stuprocentowa, niebity był. Niebity był.
igła.
Dobra, to co, skończyliśmy, tak?
No to
Premia za wykonanie zadania, premia za wykonanie zlecenia. Zarobieni. Hashtag łatwo. Telefon, co tu mamy?
paragon wystawimy.
Tak, już był, już poszedł. Już niedługo będziemy mogli robić lepsze.
No, układ hamulcowy.
Ale to dopiero możemy go zrobić, ci powiem, za siedemset punktów niecałe.
Uuu, to poważna awaria musi być.
O, poważna awaria, więc jeszcze trzeba nazbierać. Co my tu możemy zrobić? Części podwozia.
No, no można zrobić, ale, ale czy starczy ci tych pieniążków?
Kapitalny remont podwozia. Ło. Sianka? trzy tysiące już mam prawie. Już jest ok.
Aha.
Ale daleko muszą być te samochody, że tak długo jadą. A cały czas to... Już widzimy, jaka marka się psuje cały czas, nie? Nie będę mówił, nie? Nie będę mówił, kurczę, jaki samochód się najczęściej psuje, bo to nie wiem, czy z sześciu pozwów nie dostanę, nie? I tak już jest cały YouTube pozywany, tak? W telewizji jesteśmy.
Bo on, przypo-, on przypomina takie Renault wschodnie.
Nie? Bardzo.
Tak, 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 tak.
Mi się wydaje, że to jest właśnie ten, ten typ.
Ten typ.
Teraz tak, no na, a naprawy sobie weźmiemy. Jeszcze naprawy u mnie nic nie stało. I teraz tak. Yy, zanim go podniesiemy, zamówię sobie części, tylko
Tylko sprawdźmy najpierw, co potrzebujemy.
łącznik półosi przedni.
Mhm.
Ramię wahacza tylniego długie.
Mhm. I tuleja gumowa.
Tutaj jak gumowa. Czekajcie, ja sobie zrobię po bożemu zlecenie, żebym nie zapomniał. Manualnie. Cyk, tu. Tu sobie zrobię.
No, wyzwanie poważne, kapitalny remont.
No, bardzo kapitalny, nie?
No.
Części w podwoziu jest bardzo dużo.
No, ale oni tutaj widzę, że bardzo na łatwiznę idą. Yy.
No ale...
Łącznik P, przód, tyl, tylne ramię, wahacza tylnego i tuleja gumowa, tak?
Półosi. Tak.
Powiem szczerze, że tu będzie więcej demontowania niż, niż zakładania i w sumie... No więcej roboty niż części będą warte, to na sto procent.
Jest to dobra robota.
No tak, tak. W sumie tak, dla mechanika super. Teraz tak, potrzebujemy łącznik yy, wahacza, tak? Przedniego. Dobrze mówię?
Łącznik wahacza był, ale którego?
Chyba był łącznik wahacza, czekaj.
Ale którego?
Na pewno długie
Ramię tylne.
to jest to.
No, to będzie to.
To jest to. Dobra, mamy zamówione. Tuleja gumowa, bo była. piętnaście, sto siedemdziesiąt pięć, to osiemset złotych ponad.
No, poważna sprawa. I podpora była półosi, tak?
Nie, łącznik jakiś był.
Łącznik.
Przód. Łącznik wahacza przód?
Mm, wahacz.
Nie wiem, bo nie wiem, co jest w tym samochodzie. Czekaj, zaraz.
Tak, co tam było?
Ja chyba nawet pójdę sprawdzić, wiesz? Żebyśmy czasami za dużo nie zamówili. Co wy tutaj... Łącznik półosi, faktycznie dobrze mówisz. Łącznik półosi.
No.
Ale ja nawet napisałem łącznik P.
Mm, nie.
Dobra, teraz...
Amortyzatorek dół, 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 dół. Tu, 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 wyżej, wyżej.
Czekaj.
To jest yy, łożysko.
Łącznik stability.
Nie, nie, niżej, niżej.
Łącznik półosi jest, ale to jest cztery na cztery. To jest to, przedni, to jest to na pewno.
Mhm.
sto sześćdziesiąt. Okej, mamy komplet części.
No i demontujemy.
No nie ma innego wyboru. Auto do góry.
Auto do góry.
Ale jaki porządek jest na tym warsztacie, nie? Masakra jakaś. Od...
I mamy tylny wahacz, tak.
Tylko tył. Czekaj, musimy się jakoś... Do koła się przesuniemy.
Nie, tylko, waha, tylko wahacz, wahacz, wahacz jest do demontowania i można go od środka zdemontować bez demontażu koła. I myślę, że bez większych problemów to uczynimy.
Czekaj. Nie, mm, patrz, nie, nie, nie każą tego zrobić. Nie, trzeba...
No,
Chociaż czekaj. Tylko ta tuleja, czekaj, to była... Tu jest tuleja. Ło, panie. I tak mamy cały do zdemontowania, bo...
ale to jest, to jest tulej.
Tu.
Aha. Jest to tulej, tak?
O kur... No nie, no, całość trzeba zdemontować.
No niestety.
Jezu, jakie okropne alusy ma.
Brudne.
Umówmy się, że brudne, chociaż mi tu śmierdzi rdzą.
Brudne.
Czekaj, zdejmiemy.
Zacisk hamulcowy. Demontaż klocków.
Nie, no tutaj to jest komplecik do zdjęcia z tego co widzę.
Piasta. Ups.
Nie, tu są, niektóre ruchy są naprawdę bez sensu, więc też nie możecie się sugerować w stu procentach grą.
No. Raczej te elementy są do demontażu od środka. No, ale
Przecież na takim podnośniku takie rzeczy.
na podnośniku bez problemu by się to zdjęło. No kwestia jest,
Czekaj, jak ja mam tu się podejść, żeby to ładnie wyglądało? Dobra, tu.
czyli wymontowany amortyzator.
Patrz, wszystko trzeba tu wymontować. Kuńskie jaja jakieś. Amor to i tak trzeba zdjąć, no bo tam nie zrobimy nic z tym. Czekaj, w tą stronę się przesunę.
No tutaj.
Dobra, tutaj już mamy i teraz... Co trzyma ten wahacz, że on mnie tu odejść nie chce?
No tutaj.
Ja nie wiem.
No praktycznie rzecz biorąc bez problemu by się zdemontowało. Są te trzy śruby tutaj. I te trzy śruby by trzeba zdemontować.
Ale nie chce, nie chce zejść. Czekaj, tu, tu jest jakaś zagadka. To jest jakaś zagadka. Mi się wydaje, że to trzeba ściągnąć. Czekaj, patrz to.
No.
Nie, to są, to są jakieś jaja, nie?
Demontaż dolnego wahacza. No można.
No teraz to nam zjedzie, ogólnie by to zjechało na ziemię teraz, nie?
No praktycznie.
A nadal nie mogę. Mi się wydaje, że nawet nadrobiliśmy trochę roboty.
Praktycznie. No stabilizator byś musiał wyjąć. No nie wiem, dlaczego do tego wychodzi. Czyli to na zielono to wtedy demontujesz, tak?
Czekaj, wiem. Patrz to.
To, no.
Trzeba było wyjąć tą gumkę pewnie. Też nie.
Tak, czyli, czyli.
Patrz to, coś się robi. Tu jakaś pierdoła musi być, której ja nie widzę.
A stabilizator? Nie. Układ wydechowy? No bez przesady.
Nie, no to było za duże jaja, wiesz?
Nie no.
Nie, no układ wydechowy, no przecież w niczym to nie przeszkadza. Co tu by mogło być?
No, tą śrubę.
Aha, czy ja tej śrubki nie widziałem, tak?
No mówiłem, że tą śrubę odkręć i po kolei wszystkie.
Kto by pomyślał?
Rozumiem, że rozebraliśmy dużo za dużo. Tak mi się wydaje.
Tak, tak. Nadrobiliśmy roboty.
Tak mi się wydaje, że tutaj nadrobiłeś roboty.
A zrobimy tryb montażu od razu. Szymon się nie, nie boi nic. Szymon tu będzie montował, jak dzik.
Tak.
A tu poszła masakra jakaś, ale po prostu no... To była ta tuleja.
Ja się tak patrzyłem, mówię, nie...
Rzeczy tyle żeśmy rozmontowali, że sam nie mogę w to uwierzyć.
Już tylko wahacz by wymontować wystarczyło.
Jak będzie podobne jakieś zlecenie, spróbuję to jakoś inaczej zrobić.
No nic, będziemy się uczyć.
No tak, no to jest gra.
Znaczy logika, logika mówiła, że wahacz bez problemu można wyjąć, ale
Gra powiedziała nam...
no gra, no zależy na co najechałeś tym kursorem, nie?
No mogłem... Nie no, musiałem pominąć, bez sensu jakoś pominąłem jedną rzecz i przez to się
Najprawdopodobniej.
pojawił efekt kuli śnieżnej.
Czyli tak nie będziemy demontować i tak nie demontujemy.
Nie, już nigdy. To jest ostatni raz, jak tak demontujemy.
Nie, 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 nie. Tak się tego nie robi.
Szczególnie to się robi trzy razy szybciej, ale...
Dobra, wszystko mam. Teraz tą, tą tulejkę bym oddał chętnie.
To znaczy takiego demontażu.
Bo ona w, w ogóle nie wiem, dlaczego była wyciągnięta. No ale ze sprawdziliśmy. No, no, no. Jest dobre.
Tak, tak, tak.
To my jesteśmy dobrymi mechanikami, my sprawdzamy wszystkie części, bo nie chcemy, żeby kierowca wyjechał i, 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 i był y, smutny, zły i mogło mu się coś stać. Nigdy w życiu tak nie chcemy.
No nie, no sprawdzić trzeba cały samochód.
No tak, tylko że to się ogólnie robi troszeczkę inaczej, klocki pod koła i jechane, nie?
No tak.
No i latareczka, czy lampa.
Sprawdza się na wiele sposobów.
No tak, no ale wiesz, yy...
Szuka się luzów, nie?
tak jest chyba najprościej, tak mi się wydaje.
No to dużo mówi.
No ale okej.
Skręcasz?
No skręcę go już całą, cały tył, później do przodu idziemy.
Tak, tarcz. Klocki. Montaż, zacisk.
Dobra, zacisk mamy, klocki mamy. Zaślepka, no bardzo ważna jest zaślepka, bo wszystko.
Tak, oczywiście.
Ogólnie jak koła kiedyś do, dokręcacie, to spróbujcie sobie to zrobić na, nie w powietrzu, bo oni odjeżdżają tak, nie? Ja dokręcam im w powietrzu ręką, a, a o, tak, na końcu sobie.
To znaczy, wiesz, kluczem dynamometrycznym można wstępnie dokręcić, a później...
Ale tu jakiś tuning widzę, że poszedł, tu kolega końcówkę mam sportową, mi powiedział. Dobra, teraz tak, tryb demontażu, yy, przodek. Czemu mi tył pokazał? Teraz jak do tego dojść z głową.
I to jest półoś. To jest ta półoś, ten element.
No, ale czemu mnie do tyłu przełączyło?
Nie wiem, wszystko zrobiłeś?
O nie, jest okej, jest, jest.
No, jesteśmy super.
Dobra, teraz czekaj, żeby półoś wyciągnąć to, to...
Tak.
Nie no, koła muszą... Jedno w sumie.
No tak, nie, my wymieniamy obydwa koła. Wymieniamy. Po drugą stronę wymieniamy, nie? Którą półoś wymieniamy? Tamtą wewnętrzną, nie?
Tą środek, środkową, no.
No, no to musimy to.
Łącznik półosi, nie? Tylko wiesz co?
Tak, łącznie.
W tej grze jest chyba coś takiego, że nie trzeba. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy zaraz, jak zdemontujemy, wiesz?
No, nie znam tej.
Czekaj. Umówmy się, że nie trzeba.
Jest półoś wyjęta. Drugą, drugą.
Wiesz co? Nie. Trzeba jednak z drugą stronę ściągnąć, ale...
Oczywiście, oczywiście demontuj koło, zdemontuj.
Kurde, niech mnie to puści. No, faktycznie trzeba.
Demont, demontujemy koło.
To koło też zjeżdża od razu.
Tak, tak, żeby wyjąć półoś.
Ja myślałem, że tu jest jakieś uproszczenie śmieszne, tak jak tam, wiesz, my, my nadrobiliśmy roboty, to my, tu na pewno będzie jakieś uproszczenie, ale jednak nie ma.
No nie. Nie, nie. No szukajmy. Tak, demontujemy.
I już.
No, całą zwrotnicę można by wymontować.
Nie wiem, pozbyłem się czegoś jeszcze dodatkowo, bo tak dwa razy kliknąłem.
No, wahacz, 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 wahacz musimy zdemontować.
A nie, już wyjechała, zobacz. W grze mówię, uproszczenie.
Jest, wyszła półoś.
Bo normalnie wam nie wyjdzie, bo to jest niemożliwe. By trzeba tutaj chociaż w tym miejscu na sworzniu go obalić, podciągnąć i wyjdzie wtedy, nie?
Tak, na sworzniu zwolnić, zwolnić zwrotnicę. Tak, i wysunąć ją. Z wieloklinu, z piastu.
Ale tutaj, jak widzicie, jest zastosowane uproszczenie. No to tryb montażu. No co? Ja nie zamontuję. Już mam dwie w kolekcji.
Typu C. Tu nawet nie ma różnicy stron, nie? Tu po prostu jest typu C i tyle, no.
No, czyli półosie.
Teraz czekaj, od razu. Jak już widzę, to z tej strony też.
Ale my, ty nowe zakładasz też półosie tutaj, czy tylko...
Nie, tutaj nie, nie chciał, nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Klient nie ma pieniędzy.
Znaczy, no, to ma uszkodzone, nie?
Jedno koło ma zjechane bardziej, więc ja bym tu geometrię mu chciał zrobić, ale no jednak nie ma w zleceniu to.
No, no, no.
I kontaktu jednak z klientem też nie mamy tutaj za bardzo, tylko po prostu przyjechał, pierdolnął auto i poszedł do hotelu i czeka za rozwiązaniem. Teraz tak, tryb montażu. Montujemy koło.
To też trochę wypacza sprawę zlecenia, bo klient nie do końca wie, co ma w aucie popsute.
No, no bo to dopiero wychodzi w...
<laughs> Awaria jest awarią, a jest przyczyna i skutek, nie?
No tak. Powiedz mi tak, mamy wszystko. Wydaje mi się, że jest zlecenie skończone. Tak, wszystko jest got-, gitara siedemset zarabiamy.
Sprawdzić.
Ile dostaniemy doświadczenia? No prawie klocka mamy. Teraz tak, jedna rzecz. Gdzie jest stół? Stół naprawy. Może coś z tego wahacza zrobimy. Udało naprawić się tą część. Stan po naprawie trzydzieści trzy. Ale za drugim razem już sam nam się nie udało. Używanych części nie zakładamy. Ale stan konta za to mamy konkretnie już. Jeszcze malucha nie można robić. E, auto się niepewnie prowadzi.
No to już myśmy przerabiali.
Naprawa uszkodzonej części podwozia. Ogólnie cały, cały czas zawieszenia nam tu wyskakują praktycznie.
No to sprawdzimy, co tam w zawieszeniu znowu.
Bierzemy, bierzemy coś w stylu pandy. Pan da, pan nie da. Też z daleka. Rino. O, Rino, jaka nazwa ty. Zero. Łącznik. Sprężyna przednia.
I zwrotnica przednia.
Zwrotnica, no.
Czyżby jakąś dziurę zaliczył?
Łącznik? Chyba tak. Chyba, chyba mu puryja urwało. Podwozie. Co on chciał? Sprężynę, tak?
Tak.
Tylko tam były jakieś typy? Czekaj, ja jednak se sprawdzę jeszcze raz, bo... Przednia, no to tak. Z S P typ A.
Zwrotnica.
Łącznik. Łącznik A. Sprężyna przednia. S P.
I zwrotnica przednia.
Zwrotnica przednia typ A.
Typ A.
Dobra. Idziemy zamawiać. Halo, halo, dzień dobry. Chcieliśmy yy, przednią sprężynę, dobrze mówię?
Tak.
Do tego chcieliśmy łącznik stabilizatora.
Końcówka drążka.
Tu są łączniki, niżej.
Czekaj, masz samoucznik?
O, tutaj, tutaj są.
Jest.
Tak.
Y, to był typ A.
Tak, to jest ten. To jest długi.
Typ A. I ostatnia rzecz. Zwrotnica.
Też typ A.
No, typ A. Zwrotnica typ A.
Trochę wyżej.
Widziałeś gdzieś?
Prawo, prawo, jeszcze, jeszcze, jeszcze do góry, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tu obudowa przegubu.
Nie, nie, nie. Tu nie ma.
Nie, nie, niżej, niżej, niżej.
Wahacz, resor.
Nie, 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 nie. Zwrotnica niżej, niżej musisz jechać. Nie ma?
Czy, czy jest? Ale to jest typ C.
C.
To jest to.
Tak.
Okej, części mamy. Czyli tak nawet bym powiedział, że będzie co robić przy tym aucie. Już taka konkretna. Cyk, jedziemy do góry od razu. Proszę nie stawać, do góry. Mateuszu, podaj klucz. A nie, nie mam łącznik, szkoda.
Przyczyna, przyczyna, przyczyna najprawdopodobniej właśnie kontakt z dziurą lub z jakąś wyrwą w drodze. Może spowodować takie uszkodzenia.
No tak, i tutaj.
Pęknięta sprężyna.
Zaraz zobaczymy, jak ta sprężyna wygląda, bo może ma pięćdziesiąt procent? Kij wie.
Ale która? To jest było napisane, która? Prawa, lewa?
Patrzaj.
Która sprężyna jest uszkodzona?
Czyli z jednej i z drugiej strony musimy.
A dlaczego?
Yy, bo z jednej strony mamy tą obudowę tu do zrobienia.
Mhm. Zwrotnicę.
Zwrotnicę, teraz czekaj sekundkę, ja to wywalę.
No. O, MacPhersona musimy wyjąć.
No tu nie będzie chyba wyboru, no. Czekaj. Jest, jest, jest włączone.
Tak, to się... No, demontaż zwrotnicy.
Tylko zobacz, nie mogę do niego dojść, czyli muszę coś jeszcze.
Półoś.
Mówisz, że...
Półoś, oczywiście. Pół, półoś wmontować.
A no tak, bo nie, no, no, no. Okej.
No, teraz mamy łącznik, czyli rozbieramy elementy zawieszenia.
Łącznik. Kurde, mi się wydaje, żeby to można było jakoś łatwiej zrobić.
Nie. No i tutaj musisz teraz wyjąć zwrotnicę.
Mnie tu każą wahacz.
Wahacz, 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 no.
No tak, bo nie odczepię, ale to nie trzeba samego wahacza, normalnie to wystarczyło.
No mówię zwrotnicę, no. Nie, tylko to. To wystarczy w zupełności.
Jeb z młotka, oliwką już jeb z młotka i schodzi na dół. Tak to by wyglądało.
No, ściągaczem to się ściąga. No nie musisz, nie musisz, no ale...
No teraz ściągaczem, ale za, za, za moich czasów to z młoteczka, z młoteczka jeden strzał i pozamiatane.
Tak, ale jest ściągacz do tego.
Ale ogólnie jak oleju dostało, to nie było trzeba się jakoś super spuszczać nad tym.
No.
Zaraz czekaj, co ja miałem zrobić? Mm, to mamy, to mamy. A.
Końcówka drążka.
Czekaj, tu mi coś pokazuje na zielono.
Śrubka, nakrętkę, nakrętkę musisz znaleźć.
Ale nie chce mi... Czekaj. Bo to, ta kamera jest też dwa na dziesięć, no.
Co tam?
O, trafiłem.
No, no to z tej strony, no.
Cyk. Dobra, i teraz tu tą górę musimy zrobić, tak mi się wydaje.
Demontaż, tak. No zwrotnicę musisz odkręcić.
No czekaj, no to już nic nie trzyma to.
No zwrotnicę.
A oni każą, patrz to, nam cały amortyzator wyciągnąć.
Tak, cały amortyzator, bo sprężynę mamy do wyjęcia, nie? No ale
Ale sprężynę to z drugiego, naprawdę.
z drugiego, a zwrotnica jest tutaj?
No, serio.
No to musimy odkręcić to. A, no, amortyzator odkręcać.
Bo z drugiej strony mamy do wymiany sprężynę.
Ale dlaczego mamy wyjąć? Nie no. No, wy...
Nie, o Jezus, łożysko wyciągnąłem.
no ale wymieniamy ją, nie?
Czekaj. Łożysko niech se siedzi. No tą sprężynę stąd ściągnę, ale...
A dlaczego tą stronę, jak tamtą mamy wymieniać?
Bo z jednej strony jest to spieprzone, a z drugiej strony jest...
Mhm, no dobra. Co tam jeszcze trzymie nam to?
Czekaj, no nie, mi się wydaje, że ten środek trzeba wyciągnąć po prostu cały.
No wyjąć, wyjąć, piastę trzeba wyjąć.
Mi się wydaje, że też troszeczkę tu roboty nadrobiliśmy, ale nie jestem pewien.
Chwilami nie nadążam.
No nie, no ja to wiesz, staram się szybko robić, żeby też odcinek nie miał nie wiadomo ilu godzin. No dobra, teraz... Nie, tą zakładamy. Tu akurat ma być stara, na serio, bo tam widzę na, na niebiesko jest zaznaczone, że tamtą część mam wymienić, nie?
Mhm. No dobrze, montujemy.
Jeśli tak ma być, to... Dobra, skręćmy to. Teraz od góry załapać. Cyk, załap...
Tak.
Nie trzeba kręcić, widzę, to dobrze.
Piasto
Teraz.
MacPhersona. Tak, piastę zamontować.
Tak. W sumie to już można wszystko.
O, tarcz, klocki, zacisk hamulcowy.
Tylko jeszcze mam te wahacze pościągane. Muszę to też zrobić.
A wahacz nie zamontowałeś? No to tak.
Jeszcze nie. Łożysko. No może nie jest po kolei, ale...
No wahacz raczej bym zamontował wcześniej. To znaczy półoś najpierw, potem wahacz. Najpierw półoś, najpierw...
No ale widzisz, zobaczymy, czy gra...
Dobra, i teraz półoś zamontuj.
Nie mogę, muszę od razu.
No właśnie, nie, no teraz nie zamontujesz półoś.
A patrz, ale nie ma tu... W tym programie nie ma...
Aha.
Nie ma różnicy. Bo normalnie jakbyśmy zamontowali wcześniej wahacz, to nie ma opcji wsadzenia tamtej półosi.
No dobra. O.
Zesrej się, a nie dej się wtedy by było po prostu. Wtedy Rafał by wziął młodego na rozmowę. Tak by było.
No nie, no inaczej tego nie zmontujesz.
Teraz czekaj, ten łącznik. Tu ma być stary.
Mhm.
Rzucę okiem jeszcze.
Dokręcona półoś.
Wszystko jest dokręcone.
Dokręcona końcówka.
Końcówkę mamy. Oczywiście po takim demontażu końcówki oczywiście geometria wjeżdża na, na, na rejon.
No niekoniecznie, jak była, nie była ruszana, to musi być. No ale warto niekiedy sprawdzić.
Nie zawsze się tak samo dokręci.
Po wymianie, po wymianie, po wymianie elementów właśnie zawieszenia układu kierowniczego należy to po prostu zrobić.
Dobra, tą stronę mamy, nie? I teraz tu się zaczynają jajca.
Druga strona. No a no tak, no tak. A samego mak- dobra, koło zdemontujemy.
No koło zdejmujemy. Jestem ciekawy, czy do tego jakoś idzie w prosty sposób dojść.
A pode- podejdź, podejdź do amortyzatora od razu, do góry. Bo tutaj się kąty zmieniają w tym momencie, jak amortyzator jest zdejmowany. Najprawdopodobniej, bo to jest kąt ustawienia.
Czekaj, no to musimy.
Tak, no łącznik jak najbardziej.
Dwa, że i tak jest do wymiany, nie? Więc...
No.
Jest, jest, jest łatwiej.
No i teraz, i teraz, i teraz, teraz można zdemontować.
Jest, jest, jest. Tutaj właśnie poszło tak, jak powinno iść normalnie.
Tak.
Sprężyna wek. No i tryb montażu wjeżdżamy od razu. Wjeżdża nowa sprężyna. Tamta sprężyna zajechana.
Najprawdopodobniej pęknięta. Czyli montaż, montaż.
Teraz new łącznik, nowiutki.
Tak.
Powiem tak, że poszło prosto.
No i teraz należałoby zrobić geometrię podwozia.
Nie ma innego wyboru w sumie, nie? Szkoda, że tego w tej grze nie ma. Czy jakbym teraz wyjechał, to mi łapy urwało, jakby jechał ze sześćdziesiąt.
Znaczy, no, kwestia ustawienia kąta.
No chyba, no umówmy się, że tutaj w Ameryce...
No dobra, ma stały kąt, no.
No, w Ameryce raz, że ma stały kąt, a dwa, że nawet jak nie ma stałego, to na sznurek to robią mi. Jest okej. Wiedzą, gdzie to kręcić, tak? Na sznurek jest robione.
No, na sznurek, tak, mówisz, no niechaj będzie.
Na sznurek i niech im tak będzie.
Chociaż, te, chociaż technologicznie przecież są zaawansowani bardzo mocno.
Teraz jeszcze... Ale powiem tak, że już dwa zlecenia mamy tysiąc sto piętnaście punktów i w sumie nie ma co przedłużać. Można się pokłonić aż po same kule, poprosić was o łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!
No, będziemy zbierać pieniążki. To cześć.
Tak, będziemy zbierać pieniążki i doświadczenie. Na razie!